Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Doseize, witam was w kolejnym odcinku z Dark Souls. Przepraszam, że była taka długa przerwa, ale studia, majówka i inne pierdoły. Niestety, które no, wytrąciły mnie, nie miałem czasu, żeby cokolwiek dla was nagrać. I tak was nie jest tutaj niestety za dużo, ale może kiedyś ktoś za kilka lat wróci i zobaczy tą serię z DS-ów. Okej, z tego co widzicie, zmieniło się nasz stan, nasz dusz, ponieważ pobiegłem sobie tam i się wywaliłem i zacząłem, że nie nagrywam. <laughs> Więc i dwukrotnie się wywaliłem. I już tych dusz nie ma. Aha. Więc nie ma co. O, tutaj już widać te oczka. Piękne. Chodź. Chodź, koleżko, chodź. Dobra. Pyk. I tu jest mag. O, ten tu nad końcem mojej rękojeści. To mnie denerwuje. Dobra, może to wyjdzie? Okej. Wow. Mroczny koral, okej. Mroczny koral, blablabla. To było ładne. Aż jestem zdumiony, że to tak wyszło. Aha, aha. Kolego. No, gin. Daj mi spokój. Wkraczamy tak jakby do końca tego DLC, ale jeszcze nas czeka pewien jeden boss. Widzicie, co tutaj jest? Przypomina wam to coś? To są duszki człowieczeństwa, które tak dają człowieczeństwo, ale są cholernie twarde, jak się nie... O, nie, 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 nie. Nie, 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 ja chcę zginąć, nie chcę zginąć. Dobra, tamtego śmietnika najpierw. Dobra. Właśnie, one nas po prostu muszą przeniknąć i my... O! I my dostajemy obrażenia. Właśnie, to nie są małe obrażenia. Ale z nich dropie człowieczeństwo.
No i mnie zabili. <laughs> Ojejku, jejku. No tak, jakby mógł być odcinek bez mojej śmierci, nie? No przecież to jest niereformowalne, nienormalne. Dobra. Ja tą bronią nie mam zamiaru się z nimi babrać. Ciebie tutaj wgniatam w fotel. Czy jak ja tutaj zeskoczę, coś się zmieni? No mógłbym chyba tam na dół bardziej zejść. Szybciej z tego, co widzę, ale najpierw to chcę ubić tego maga tu. Oła! Chodź. Złaź. Okej, to może tak? Dobra. O nie. Okej, przez przypadek coś zrobiłem. A ci nas gonią. Niestety. Ale jakbym miał szybszą broń, to by było ich milion razy prościej zabić. A ja mam po prostu potężną pałę. A tutaj przez przypadek nawet nie wiedziałem, że tutaj jest. Odblokujemy pewnego przyjaciela, z którym już walczyliśmy. A siedzicie i oni dają 12 dusz. Z tyle co nic. A się, mówiłem przyjaciela, z którym walczyliśmy, nie? To jest dopiero ciekawe. No i o, ten dopiero odrzucił człowieczeństwo. Iluzoryk na wprost, tak jest.
No i tych trzeba ubić. Dobra. No jak ja go nie sięgam? Przecież to jest... Dobra, pyk. Jezu, bardzo dużo bije. O Jezu, jeszcze mały z niego wyskoczył. Z tych wielkich bliźniacze tropi. Widzicie, kogo my tu mamy? Wilczycę Sif. Ponieważ Sif to jest, jak już mówiłem, kobiece imię nordyckie. Został otoczony przez Artoriasa kręgiem, który nie pozwolił mu dostać obrażeń od otchłani. Wielka tarcza oczyszczenia. Właśnie mamy tarczę Artoriasa. I teraz moglibyśmy wezwać na pomoc w walce z Manusem właśnie Sifa. Ja bym chyba chciał to zrobić. Pokazać wam, jak to wygląda. A gdzie my jesteśmy tutaj? Bo ja kompletnie nie kojarzę. Królewski... Aha! Okej. My jesteśmy tutaj. Na samym początku. No dobra. I tak bym sobie usiadł przy tym ognisku. Ponieważ został mi jeden estus, więc bez sensu. Dobra. Lecimy tam. A w ogóle jak wam minęła majówka? Jeśli macie jakieś porady, mówię. No i najprawdopodobniej już jakieś zostały nam 2, może 3 odcinki i będziemy zaczynać najprawdopodobniej Dark Souls 2. Zium. To bym puścił na górę chętnie. Na górę. Coś, nic. Okej. I teraz znowu idę na ciemaka, bo ja nie wiem, gdzie mam iść.
Bez kitu, nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Co tutaj jest? Czy ja tutaj byłem? Nie! Jezu, przez przypadek mi skoczył. Ja tam nie ufam, żeby tam skakać. Nie, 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 nie. Mówię, nie pamiętam, co tu się dzieje. I tak tutaj jest stosunkowo jasno w porównaniu do grobowca olbrzymów, nie? O, co nie chce mi się z nimi walczyć. Jeśli będę potrzebował człowieczeństwa, to coś wyfarmię sobie poza odcinkiem, a nie będę was zamęczał walką z nimi. Ble, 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 ble. Chciałem biec tu. Czarny płomień. Okej, to tylko taki czarny płomień, a nic tutaj więcej nie będzie? Nic, jakieś zejście, cokolwiek. Jakaś informacja? Nope. O cholera. W sumie czarny płomień moglibyśmy wyekwipować sobie. W końcu jesteśmy piromantą, nie? Co tutaj jest? O, coś mamy. O cholera. A to ten! I człowieczeństwo. Dobra. A my tutaj musimy lecieć. A czemu tutaj gościu zginął? Aha, zablokował się i spadł pewnie. I on tu oberwał? A może od tego maga z tyłu? O, może tak. Może tak być. Jeszcze jak? Dobra. A tam widzi... Aha. Chciałem przywołać Sifa, prawda? Nie przywołam go, ponieważ nie jestem człowiekiem. To jak nie uda mi się zabić Manusa teraz... O Jezu, jeszcze zapomniałem wyekwipować jedną rzecz. To. Jak nie uda mi się zabić Manusa teraz, przy pierwszym podejściu, to zamienimy się w człowieka i... Ała! I... Załatwimy go Sifem. A teraz cutscenka.
I właśnie on wciągnął nas swoją wielką łapą do tego DLC. Manus jest uważany za najtrudniejszego bossa ze wszystkich w Dark Souls 1. Ładne obrażenia. Dobra, piromancja mu nie robi aż takich obrażeń. Ale mogę go naspamować. Ła, ła, ła. Ła, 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 ła. Ła. To jest najgorszy atak. Jeszcze raz mnie trafi, to ginę. Dobra, on jest do zrobienia na luzie bez Sifa. Jest do zrobienia na luzie bez Sifa. A kurczę, stąd. Aż. Czy się mogę tam teleportować? Chociaż, czy to się opłaca? No, opłaca, bo to jest po prostu bieg. Teleportacja. Otchłań. Jak tu? A nie, otchłań to jest... To nie jest ta otchłań. No właśnie. To nie jest ta otchłań. Sanktuarium Oolacile. Czy parafia Oolacile? Mhm, to parafia. Parafia Oolacile. O, lochy parafii. O, będzie to. Okej, parafia Oolacile. I po prostu przebiegnijmy to. Tylko starajmy się nie oberwać, jak ten gościu ostatnio na tej plamie krwi.
A to była głupota, co zrobiłem w tym momencie, z tego co widzę. I to ogromna. Super. Jezu, ten czar tak szybko leci. O, teleportacja. Dobra. Ciekawe, czy tędy będzie lepiej przelecieć. Następnym razem wiem, że jak gramy piromantą, to idziemy pod zrękę. Bo piromancji nie skaluje się ani z siłą, ani z wiarą, ani z niczym. Kiedyś myślałem, że się skaluje z siłą. I dlatego poszedłem po prostu na początku samym w siłę. Ale jednak to był błąd. Wait, tu. Tu i tu na górę. Temu w łeb tu trzeba strzelić, bo on tutaj będzie stał. O, właśnie. Pyk. I teraz nam nikt nie będzie przeszkadzał. I sobie pobiegniemy do Manusa. Bez żadnego problemu. Dobra. Manusik. Come on, baby. O. Ała. To jest turbo szybki. Dobra.
O nie, no nie, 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 nie trafię. No kurczę. Jak on już tym zacznie spamować, to już jest koniec. Ojciec otchłani, kurde. Jeszcze raz. Parafia. Parafia Oolacile i tam trzeba usiąść przy ognisku. Siadaj przy ognisku. Usiądź tu. No. Czy próbujemy robić to z Sifem? Będzie miał więcej zdrowia. Dobra, spróbujmy w sumie. Co nam szkodzi? Użyjmy podwójnego. Nowy poziom. Odwróć pustkę, tak. Aha, w sumie tylko to jest nam potrzebne. Nie potrzebuję rozpalać ogniska. Bo zapomniałem, że potrzebuję być tylko człowiekiem. Dobra, niech se będzie rozpalone do drugiego poziomu. Na kalamita się może później przydać. What? Ktoś nas atakuje? Jak on mnie trafił? Koleżko. <laughs> Ej, to było zabawne. Gościu myślał, że... <laughs> To było zabawne, naprawdę. Widzicie, jak wyglądają inwazje w DS-ach? Chciał się bić z piromantą. Psz. Jeszcze się leczył podczas pojedynku. W sumie na inwazji można, bo tak się pojedynkuje się z kimś, to taka niepisana zasada jest, że się nie leczy. Po prostu na jednym pasku zdrowia, a walczymy po prostu tym, co mamy. Został zaspamiony. Poszedł spać. No 17 koła dał, wow.
Właśnie tutaj w DLC sporo jest ludzi, którzy się chcą właśnie pojedynkować i walczyć. Mamy 12 estusów właśnie za pokonanie jego. O kurczę. Zapomniałem, że jeszcze ten tu jest. Ale chociaż mieliście przykład, jak wygląda inwazja w TS-ach. A że ja gram 90% jako nieumarły, no to nie ma takiej inwazji. Dobra, ja bym chciał wiedzieć w takim razie, gdzie tu jest znak Sifa. O kurczę, o kurczę, kurczę, kurczę. Człowieczeństwo, spoko. Dobra, łyknijmy się. I gdzie tu może być znak Sifa? Czy on się po prostu pojawia? Trzeba go przyzwać. Spójrzmy jeszcze tutaj wyżej. Czy tutaj czegoś nie ma? W wrogach? Ale nie, nic nie widzę takiego. Czy on się po prostu pojawi? O, coś mamy w ogóle. Bliźniacze człowieczeństwo, spoko. Nie wiem, dobra. Zobaczymy, czy jakie spadnę, otrzymam obrażenie. O kurczę, ale low, o, close. Dobra, 10 estusów. Możliwe, że on się po prostu pojawi. Dobra, ruszamy. Właśnie, znowu to samo. Ała, ale teraz przeżyliśmy. Czyli ja muszę być cały czas na full HP. Aha! To se przeżyłem. To se przeżyłem.
Dobra. Ostatnie dwie próby. Dlatego Muszę utnąć zasięgi jeszcze bardziej niż mam. Bo nie mam w ogóle zasięgów. Zium. Dobra. Hop. I lecimy. Dobra. Pała. Jeszcze w łapę. No tak, na chwilę. Hop. Wydaje mi się, że w DS 2 to zagramy sobie po prostu pod siłę. Tak typowo pod siłę. Bo tam jeszcze jest taka głupia rzecz. Ale to wam wytłumaczę, jak już będziemy grali w DS 2. No jak on tu nie dostaje? No kurczę! Trzy kule. Wiecie, co to jest za spam? Wiecie co? Ja nie mam siły dzisiaj na niego. Kończę ten odcinek. Zobaczymy się w kolejnym. No w kolejnym go na pewno pokonamy. Bo to nie ma zmiłuj. Jeśli wam się podoba, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Będę wdzięczny za każdą reakcję. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.